Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, które pojawiło się pod jednym z naszych materiałów dotyczącym hałaśliwych sąsiadów. I pytanie brzmi, jak policja albo straż przyjedzie, to czasami jest już za późno i może nastąpił spokój. Czy na przykład nagrania z dyktafonu mogą być później uznane przez ma- jako materiał dowodowy w sądzie? Szanowny użytkowniku, <clears throat> jeżeli chodzi o sam przyjazd Straży Miejskiej czy policji, trzeba to po prostu robić, zgłaszać tą sytuację hałaśliwych sąsiadów, tak, w odniesieniu do artykułu pięćdziesiąt jeden Kodeksu Wykroczeń, w każdej sytuacji, w której to się zdarza. Po pierwsze, buduje to jakąś historię tych zgłoszeń, a także buduje podstawy do wszczęcia postępowania na drodze sądowej. Czy to później, w późniejszym czasie jako powództwo cywilne, tak, w kontekście jakiegoś odszkodowania, czy też jako wspólnota mieszkaniowa, żeby w pewnym sensie poskromić tych lokatorów, tak, ze względu na grożącą im karę grzywny za, za to konkretne wykroczenie, tak, no w zależności od tego, w jakim kierunku ta sprawa będzie szła. Natomiast jak najbardziej trzeba za każdym razem zgłaszać. <clears throat> I nawet sytuacja, w której policja, czy też straż miejska, czy też jakieś inne służby, jeżeli przyjeżdżają na miejsce, już nastąpił spokój, nie oznacza, że to nie będzie odnotowane, tak? Trzeba powiedzieć funkcjonariuszom, że w tych i w tych godzinach ponownie dochodziło do hałaśliwych czy jakichś innych ekscesów i oni to odnotują, tak? Natomiast dobrze by było też faktycznie, tak jak pan tutaj, czy też pani e, mm, zauważa, posiadać jakieś dowody do przedstawienia e, później na wypadek jakiegoś postępowania przed sądem. E, I tutaj, <clears throat> e, tak jak wcześniej mówiłem, zakłócanie spokoju lokatorów dotyczy również godzin dziennych, także przez całą dobę możemy dokonywać nagrań. Nie musimy czekać do tak zwanej ciszy nocnej, która jest tylko terminem, który dotyczy jakiegoś regulaminu wspólnoty, tak? E, zakłócanie porządku publicznego, spokoju i spoczynku nocnego to jest kwestia całodobowa, tak? To nie jest tylko i wyłącznie odniesienie do godzin powszechnie przyjętych jako czas pomiędzy godziną dwudziestą drugą a szóstą rano. Jeżeli to są hałasy w ciągu dnia, ale są one na tyle uciążliwe, że można je potraktować jako zakłócenie porządku i spokoju, no to jak najbardziej również się to kwalifikuje. Więc jeżeli odczuwamy dyskomfort powodowany tym hałasem, możemy tą sprawę zgłosić przez całą dobę. Może być taka sytuacja, że wtedy, <clears throat> jeżeli to nie będą godziny nocne, gdzie jest opóźnione przybycie jakiegoś radiowozu, czy też patrolu interwencyjnego i tak dalej, może to się okazać zbawienne, ponieważ może ten hałas jeszcze do tego czasu nie ustanie, tak? To raz. A dwa, jak najbardziej można dokonywać nagrań, oczywiście w taki sposób, który jest w jakikolwiek oznaczony datą i w jakikolwiek sposób oznaczony datą i godziną i zarchiwizowany, tak? Jeżeli to jest nośnik cyfrowy, czy jakaś kamera, czy jakiś telefon komórkowy, smartfon z kartą pamięci, trzeba zadbać o to, żeby to zarchiwizować odpowiednio, żeby była data, godzina, miejsce, najlepiej, jeżeli jest jakaś geolokalizacja, <clears throat> żeby nie było żadnych wątpliwości co do tego, skąd ten hałas się wydobywa, skąd te dźwięki się wydobywają, to najlepiej zrobić takie nagranie z uwzględnieniem lokalizacji, czyli cały budynek, klatka schodowa, numer bloku, numer mieszkania, tak, żeby nie było żadnych, e, żadnych wątpliwości co do miejsca, tak. E, tutaj wątpliwości może nasuwać e, szereg przepisów dotyczących tak zwanej zgody na nagrywanie rozmówcy, tak? To są w mojej ocenie dwie odrębne kwestie, ponieważ faktycznie, jeżeli chcielibyśmy nagrać tego sąsiada podczas jakiejś wymiany zdań z nami, to powinniśmy uzyskać jego zgodę i wtedy taki dowód jest dopuszczalny przed sądem, tak, w pełnym zakresie i tak dalej. Natomiast tutaj taka sytuacja nie ma miejsca, ponieważ nie dochodzi do jakiejś rozmowy i nagrania rozmówcy. Dochodzi do nagrania sytuacji faktycznej, w której ta osoba może bądź nie, może lub nie uczestniczyć, tak? Ponieważ my nie wiemy, kto hałasuje, co hałasuje, bo to różne sytuacje mogą być, prawda? Więc <clears throat> pamiętajmy, że takie nagranie oczywiście musi być w odpowiedni sposób zarchiwizowane. Jeżeli po drodze przypadkiem nagralibyśmy jakichś innych sąsiadów, tak, to dobrze byłoby ich zanonimizować w odpowiednim oprogramowaniu lub po prostu tak tworzyć dowód w postaci takiego nagrania, najlepiej z, nie tylko z fonią, ale również z wizją, tak? Czyli po prostu nagranie wideo, żeby nie ulegało żadnych żeby nie było żadnych wątpliwości co do miejsca i lokalizacji tego hałasu, tak? I wtedy możemy to dołączyć do sprawy. I nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, tak? Sąd może takie nagranie wtedy dopuścić, tak? <clears throat> Bo będzie jedynie identyfikacja lokalu, a nie naruszenie jakichś e, praw osoby, która jest uwieczniona na nagraniu, tak? Rozmówcy. Więc to są dwie różne kwestie, bo bardzo często spotykamy się, jeżeli chodzi o jakieś piśmiennictwo, czy jakieś wyroki, czy nawet opisywane przez media i prasę e, sprawy, że ktoś nie uzyskał zgody rozmówcy, ale posłużył się nagraniem, tak? Bez jego wiedzy. Tutaj jest nagranie sytuacji faktycznej, a nie rozmowy, także proszę o tym pamiętać, że jest to jak najbardziej dopuszczalne i najlepiej od razu w momencie, kiedy dokonujemy zawiadomienia służby, od razu też zacząć nagrywać, poinformować o tym podczas zgłoszenia telefonicznego pod numerem sto dwanaście czy dziewięć dziewięć siedem, czy jeżeli dzwonimy pod jakieś inne służby, to pod innym numerem, że od tego momentu, kiedy zgłaszamy, czy, czy oczekujemy na przybycie patrolu interwencyjnego i od tego momentu też dokonujemy nagrania audiowizualnego w zaistniałej w chwili obecnej sytuacji, tak? Na wypadek właśnie jakby ta sytuacja hałaśliwa miała ustać do czasu przybycia. I takie nagranie można od razu powiadomić funkcjonariuszy, że chcemy tego samego bądź następnego dnia na komendzie dołączyć do tego, do, do tego, do tej sprawy, tak? <clears throat> Policja powinna to nagranie przyjąć, jeżeli e, <coughs> oczywiście zgodnie z artykułem pięćdziesiątym pierwszym Kodeksu Wykroczeń jest to wykroczenie, więc sprawę policja musi zbadać, nie może nam tego odmówić, tak? Także pamiętajmy o tym, żebyśmy te materiały faktycznie gromadzili. I za każdym razem, jeżeli dochodzi do jakiegoś e, zakłócania porządku, e, nadmiernego hałasu, w naszej ocenie przeszkadzającego nam, tak, e, naruszającego nasz spokój, spoczynek nocny, porządek publiczny, tak, możemy za każdym razem to zgłaszać i za każdym razem rejestrować. Oczywiście będzie wymagało to jakiegoś sprzętu, dyktafon, tak jak pan tutaj do nas pisze, czy też pani, no moim zdaniem nie jest najlepszym urządzeniem do rejestracji, ponieważ można poddać wątpliwość, skąd dochodzi dźwięk nagrany na dyktafonie. Co innego dobrze z-, zorganizowane nagranie wideo, które pokazuje dom mieszkalny z konkretnym numerem i konkretną nazwą ulicy. Yy, nagranie jest ciągłe, pokazuje, że udajemy się na konkretne piętro, przenosimy się pod drzwi numer taki i taki i spod tych drzwi dochodzi do nas hałas, który jest w jakiś sposób zakłócający, tak, spokój, czy też inne te kwestie, tak? Więc dobrze by było właśnie w, wyposażyć się w jakiś sprzęt, który gwarantuje dobrą jakość takiego nagrania. W dzisiejszych czasach no, zwykłe smartfony mają takie funkcje nagrania w wysokiej rozdzielczości z wysoką jakością dźwięku, więc powinny być wystarczające, tak? I za każdym razem zgłaszać funkcjonariuszom podczas interwencji, że dysponujemy takim nagraniem, które było dokonane właśnie w tym, w ten czas, aż do czasu przyjazdu funkcjonariuszy, jest ciągłość nagrania i mamy pewność, że to dotyczy tej e, konkretnej sprawy, tego konkretnego dnia i tego konkretnego lokalu, z którego wydobywają się te dźwięki. Wówczas e, sprawa powinna być dużo prostsza do udowodnienia, bo jest to dowód, który będzie mógł być dopuszczony w sprawie i wskazujący na konkretny lokal, więc jak najbardziej Takie materiały możemy gromadzić, ale też od razu przekazywać do sprawy, tak? <clears throat> Także tak wygląda sytuacja w mojej ocenie. Zachęcam do każdorazowego w zasadzie zawiadamiania służb. Ja wiem, że to może się w, w początkowej fazie wydawać uciążliwe, no ale nie ma niestety innej opcji, żeby pozbyć się tego typu problemu w postaci uciążliwych lokatorów, tak? Zgłaszanie takiej sprawy do służb w końcu też może wymusić reakcję na wspólnocie mieszkaniowej bądź wynajmujących, bądź na wynajmujących dany lokal tym najemcom, którzy sprawiają problemy, tak? W zależności od tego, jaka jest to sytuacja, czy to są właściciele, czy to są najemcy, no tutaj różnie może być, ale tylko w taki sposób możemy dojść do jakiegoś finalnego mm, efektu, tak? Który, który, który tutaj może poskutkować. Bo jeżeli żadna rozmowa, bo wcześniej ta sprawa była już tutaj omawiana, jeżeli rozmowa nie daje żadnego rezultatu, jeżeli ci sąsiedzi są na tyle głośni i tak funkcjonują po prostu, no to dopiero może faktycznie kara jakiejś grzywny lub jakiś inne dotkliwa, jakaś inna dotkliwa sankcja wynikająca z kodeksu wykroczeń, może sam fakt toczonego postępowania w jakiś sposób skłoni ich do refleksji. Jeżeli by były jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l, a z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.